Witam Was, kochani, w mojej kuchni. Dzisiaj mam dla Was przepis na obiad. Dzisiaj mam dla Was kurczak z morelami, ze suszonymi morelami. Ale już bo tu chciała powiedzieć, to nie jest słodkie, to nie jest richtig takie słodkie, no te morele są takie malutki, powiedzmy jakby słodkawy posmak dają, ale musicie te morele ugryźć, zjeść, no. Ale w sumie ten sos nie jest taki słodki. Bo jest dużo przepisów, że się robi z brzoskwinią, z puszki i te puszki są właśnie słodkie, bardzo soczyste i jeszcze się ten sok z puszki wlewa do tego sosu. Tu w tym przypadku są suszone morele. Ja ten przepis już kiedyś, kiedyś robiłam, potem że go straciła i potem w sumie jakoś mi się tam, no nie wiem, wykombinowała, tak mi Jola powiedziała, że koleżanka, że to przyjdzie, to przyjdzie, to przyjdzie, bo w sumie ona też to robiła. No i tak zrobiła. Z przepisu nie znalazła w sumie, no taką w sumie moja wersja. Bardzo dobrą i ja już wam pokazuję, co potrzebujemy.
I kochani, tu są składniki, jakie by my potrzebować. Ja tu mam około 600 gramów, ja bo tak będę gadać <laughs> około 600 gram piersi z indyka, możecie wziąć 3 piersi z kurczaka, sól, pieprz, trochę czosnku, jedna duża cebula, mogło być śmiało dwie, puszka pomidorów posiekanych, 200 ml śmietany kremówki, kremówka, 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 bo się dużo osób pytał jaką, i 200 gramów suszonych moreli. No, kurczak, olej bym potrzebował do smażenia. Kurczak u mnie to indyk, oczywiście umyty i osuszony papierem, ręcznikiem papierowym. I teraz się tego kurczaka albo tego indyka, te piersi się pokroimy na takie większe kawałki, nie takie malutkie, ale możecie też równie śmiało na takie gulaszowe kostki zrobić. No, też będzie dobre, no. Pokroić, jak już go dach, piersi około 3 albo 2, składniki to tak starczą na 4-5 osób. Drób pokrojony, cebula pokroić na takie większe kawałki. Jak w ugodach mogą być śmiało dwie cebule. Drób przyprawiam solą i pieprzem. Tak, gdzieś około jednej łyżeczki soli dom, około jednej łyżeczki pieprzu czarnego. To tak wszystko, wiecie, ja zawsze doprawię na oko, tak żeby każdy kawałek mięska miało, no, był posolony i popieprzony. <laughs> No, okej. Posolić, popieprzyć. I teraz suchy czosnek. Ja zawsze często używam suchy czosnek, bo jakoś mi szybciej to idzie tym suchym czosnkiem. Jeśli macie świeży czosnek, to tak gdzieś dwa ząbki wycisnąć i tak pomieszać te mięsko z tym czosnkiem i będzie dobre. Teraz na rozgrzaną patelnię już tu mu wleja się tak 2-3 łyżki oleju i teraz musimy podsmażyć ten drób. <laughs> No tak, z obydwu stron około 5 minut, żeby się podsmażył, ale jak on będzie usmażony, to on jeszcze nie będzie gotowy, tak żeby potem jeszcze bym go smażyć. No. Ok, ja tu będę prawie cały czas stać przy tym.
I bana tak mieszać, te kawałki odwrócam, jak mniej więcej będą tak wyglądać z każdej strony. Tutaj w środku mi się szybciej usmażyły, te po bokach to raczej nie, tak to zawsze je na patelniach. No i jak już się usmażą z obydwu stron, będą takie same, wyciągniemy te mięso na talerz. Wleję tu trochę oleju jeszcze, tak gdzieś 2-3 łyżki i teraz podsmażymy ta cebula. Ta cebula smażyć, zmniejsza się ogień, bo jak będziecie mieć za duży ogień, to cebula może się spolić, a jak docie tak na średni ogień, to bo się wtedy fajnie zeszkli. Cebulka zeszklimy. Można by powiedzieć, cebulka dawa bardzo, bardzo fajny smak. Właśnie jak je pokrojono na takie większe kawałki. Ok, cebulka zeszklona, damy nazad te mięso do tego. Wlejemy ta śmietana kremówka. Damy ta puszka posiekanych pomidorów. 400 gramów to było. Domy tu te morele, aha, jeszcze pomieszała, tutaj te morele. Jeśli jak chcecie, to możecie te morele tak na pół pokroić, w zależności jakie duże są. Ale jak są takie duże, to możecie tak na połówki pokroić, przekroić, do tego wrzucić, przykryć to i gotować na niewielkim ogniu około 10-15 minut. Tak pomalutku się miało gotować i jak już po tych 15 minutach będzie dobre, pokosztujemy to, możemy już jeść. Ryż już się ugotowała tam z boku. Tu dom jeszcze troszeczkę świeżych listków tymianku. Nie jest to konieczne, ale ja miała na balkonie jakoś chciała to zużyć, ale bardzo, bardzo malutko, bo tymianek jest bardzo, wiecie, on ma taki intensywny smak. Nie jest to koniecznie, także nie musicie, jak nie możecie. Możecie dać pietruszka. Ja się tam spróbowała troszkę w miseczce, a tu spróbuję z wami z ryżem. Bardzo, bardzo pyszny. Ja do tego miała ten basmati rice taki, ale możecie użyć też normalny inny ryż, rice, zawsze go do rice, ryż, basmati ryż. <laughs> No, bardzo dobre i smacznego.
Ja tu miałam mięso z indyka, bo ja tak jakoś ostatnio lubię bardziej mięso z indyka i mi lepiej smakuje. Możecie wziąć piersi z kurczaka, jak już godach, no ale ja tak indyka wolała, no. <laughs> Bardzo pyszne było. No lepiej to smakuje z ryżem podane i no ja nie wiem, jakąś sałatka do tego. My sałatki nie mieli, ja też rzadko takie sałatki robię, byle jakie inne. Potem do tego jeszcze, bo mi to w sumie starczyło, ryż taki z takim gulaszem, no. Bardzo pyszne było, ja to bardzo, bardzo polecę, kochani. No i to by chyba było na tyle. Ja już dziękuję za obejrzenie, za to, żeście ze mną są, za wszystkie komentarze, za wszystkie komplementy, za wszystko. Życzę Wam miłego dnia, miłego tygodnia i do następnego razu. Cześć!